Tour de Pologne to nie tylko setki kolarzy rywalizujących na etapach, nie tylko tysiące kibiców przy trasach, którzy im dopingują, ale także ludzie, którzy odpowiadają za chociażby zabezpieczenie medyczne tak dużej imprezy tygodniowego wyścigu. I takie osoby, które zajmują się tym właśnie w tym roku, są teraz z nami. Witamy.
Dzień dobry, Marta Moskal, pielęgniarka anestezjologii i intensywnej opieki.
Kępka Łukasz, ratownik medyczny oraz koordynator medyczny całej imprezy.
Jak duża jest wasza ekipa? Ile osób potrzeba, żeby w ogóle zabezpieczyć medycznie takie, takie wydarzenie jak Tour de Pologne?
Jest to trzynastu ratowników medycznych oraz dwóch lekarzy, yy, którzy jadą w dwóch pierwszych karetkach.
Jak wygląda wasz dzień pracy?
Każdego dnia sprawdzamy karetki, sprawdzamy sprzęt, sprawdzamy leki, czy mamy wszystko ze sobą tak, żeby każdy pacjent, obojętnie ilu ich będzie, żeby każdy był zabezpieczony.
A już na samej trasie e, dużo jest takich przypadków, kiedy po prostu musicie pomagać czy to kibicom, czy to na przykład kolarzom albo członkom ekip, jakieś nagłe sytuacje?
My jesteśmy odpowiedzialni tylko i wyłącznie za kolarzy na trasie wyścigu. Za ekipy odpowiadają karetki z danego miasta, czyli jak dzisiaj w tym, w tym przypadku widać tam karetkę przy, z Pszczyny. My odpowiadamy tylko i wyłącznie za uczestników wyścigu.
Okej, a jak długo tutaj pracujecie? To jest wasza pierwsza edycja w Tour de Pologne, czy może jesteście już takimi weteranami?
Moja osobiście druga, ale firma chyba jest trochę dłużej.
Trzeci, trzeci rok zabezpieczamy Tour de Pologne.
I jak ta praca wygląda z roku na rok? Czy coś się zmienia, czy tej pracy jest więcej, mniej?
Nie ma reguły. Jeżeli się po prostu kolarze wywracają, to niekiedy jest sześć siedem osób poszkodowanych, ale zazwyczaj z tych sześciu siedmiu pięć jedzie dalej.
No i warunki pogodowe oczywiście bardzo wpływają na to, jak wygląda nasza praca każdego dnia.
No właśnie w tym roku na pierwszym etapie była potężna kraksa, kiedy nawałnica przeszła przez Poznań. Rozumiem, że w takiej sytuacji na pewno macie sporo pracy, no bo tam wielu kolarzy ucierpiało.
No, wywaliło się wielu kolarzy, ale tak naprawdę wszyscy pojechali dalej pierwszego etapu.
Czyli szybko, szybko to poszło i nie musieliście interweniować, tak?
Tak, zazwyczaj jak są to grupowe wypadki, to oni wstają i jadą dalej, jeżeli nie ma dużych urazów, to tak naprawdę to są silni zawodnicy.
A w tym roku były jakieś poważniejsze sprawy, kiedy musieliście po prostu więcej czasu poświęcić na pomoc?
Tak, wczoraj mieliśmy taki wypadek, e, wypadek kolarza, który złamał sobie obojczyk. Byliśmy zmuszeni wzywać lotnicze pogotowie ratunkowe, ponieważ e, no, byliśmy w środku pola i nie było, nie byliśmy w stanie tego e, pacjenta przekazać do najbliższego szpitala, a peleton oczywiście jechał dalej i za nim też trzeba było jechać.
Dzisiaj etap w Pszczynie, on zakończy się pewnie przed godziną siedemnastą, ale jak rozumiem, wasza praca będzie trwała jeszcze dłużej.
Tak, oczywiście zostajemy około godziny dłużej na, na mecie. Jesteśmy na każde wezwanie wszystkich teamów, ekip. Jakby coś niepokojącego się zdarzyło nawet w nocy, to zawsze od nas karetka wyjedzie i udzieli tej pomocy, nawet w innym hotelu niż mieszkamy, tak?
Tour de Pologne jest więc doskonale zabezpieczony medycznie. Byli z nami ludzie, którzy są gotowi na każde wezwanie kolarzy, także zawodnicy mogą ruszać w trasę spokojni, że czeka ich najlepsza medyczna opieka.